Pozostajemy w temacie długich wioseł, tym razem kobiety. Bardzo ciekawy sezon 2025 dla Zosi Śmigielskiej, reprezentantki Posnanii RBW. Medal na Młodzieżowych Mistrzostwach Europy brązowy w Racicach. Wcześniej 7. miejsce na Młodzieżowych Mistrzostwach Świata w Poznaniu w czwórce bez sterniczki. Startowałaś także w ósemce, ale seniorek, to właściwie jak się czujesz, bardziej seniorką czy jeszcze w gronie młodzieżowców?
No jeszcze rok został mi w młodzieżówce, ale teraz jeździmy na obozy z seniorkami, więc mam nadzieję, że jak najdłużej tam zostanę na ten sezon przynajmniej.
Ósemka czy czwórka?
Czwórka. Myślę, że lepiej w tym sezonie i wygodnie się czułam w czwórce.
Razem z Kingą Stałęgą, Julią Hakobyan, Zuzanną Madaj zajęłyście tutaj w Poznaniu 7. miejsce. Później ta czwórka troszeczkę się rozpadła. W miejsce Julii wskoczyła Wiktoria Lewandowska. Można powiedzieć, że ta czwórka będzie się cały czas rozwijać. Jest na takim dorobku, nazwijmy to.
W tej czwórce teraz, co płynęliśmy, jedna dziewczyna, Zuzia Madaj, przeszła do seniorki teraz, ale cała ta czwórka ze świata jest w szkoleniu seniorskim, więc mam nadzieję, że tam wszystkie dziewczyny będziemy trenować razem. No, zobaczymy, co ten sezon pokaże, może, mam nadzieję, że nie, <laughs> będziemy w młodzieżówce na tej czwórce startować, jakieś roszady, tam widzieliśmy też, że na centralnym nowe młode dziewczyny też się bardzo dobrze pokazały, więc zobaczymy, co ten sezon pokaże.
Nie jest ci smutno, że koledzy klubowi Jurek czy tutaj jeszcze Filip jadą na zgrupowanie do Portugalii Słonecznej, a ty musisz jechać do Krakowa na zgrupowanie z trenerem Wojciechem Gutorskim.
Nie, nie jest smutno. No, pierwsza informacja trochę nas zszokowała, że nie jedziemy jako jedna grupa, ale dobrze, będziemy w Krakowie. Pogoda, mam nadzieję, że będzie dopisywała i że będziemy jednolicić technikę na wodzie, bo przecież łódki i wodę będziemy mieć, więc to, co nam potrzeba.
A do Posnanii, do klubu przychodzisz trenować, jak widzimy teraz
Tak jest. Jak jestem w domu teraz, to bardzo chętnie tu przychodzę, chociażby żeby z trenerką porozmawiać, czy z dziewczynami z klubu.
w domu w Zaniemyślu masz ergometr czy inny sprzęt?
Nie, niestety tam tylko ciepłe łóżko, ciepłe jedzenie w domu.
Więc tu muszę przyjeżdżać na treningi.
Teraz miałaś troszeczkę wolnego, czym się zajmowałaś?
Ja jestem trenerką piłki nożnej, więc w wolnym czasie prowadzę grupę chłopaków młodych.
W jakim klubie? W jakim klubie?
<laughs> Barbakan. Tak się nazywa klub. No i lubię też prowadzić zajęcia z tymi chłopakami, więc to mi sprawia przyjemność i radość, więc w wolnych czasach bardzo chętnie tam trenuję ich.
Gdybyś nie została wioślarką, to pewnie byś była piłkarką.
No oczywiście, bo ja trenowałam piłkę nożną 10 lat, więc cały czas gdzieś tam sercem jestem przy piłce nożnej i śledzę tam, co się da. No i jak mam wolne chwile wolnego czasu, to fajnie wrócić w roli trenera.
Za jakim klubem sercem jesteś?
Lech Poznań.
<laughs>
Kobiecą piłkę. Teraz dziewczyny futsal w Filipinach bodajże rozegrały turniej, więc śledzę po prostu wyniki, jak tam im idzie, więc mam nadzieję, że ta kobieca piłka w Polsce będzie się wybijała.